Chcemy cały czas grać to, co potrafimy. Powtórzę po raz dziesiąty fakt, że mamy bardzo dobry zespół. W związku z czym, jeżeli zagramy to, co potrafimy, to wynik sam powinien przyjść.
Walczymy przede wszystkim o to, żeby pokazać fajną siatkówkę, która cieszy oko. Chcemy my czuć się spełnione na boisku, wiedząc, że prezentujemy bardzo wysoki poziom, co później będzie się przekładało na walkę o najwyższe trofea.
W sumie jesteśmy dopiero od niedawna wszystkie razem, ale czujemy się ze sobą bardzo dobrze i mam nadzieję, że pokażemy to na meczach.
My mamy tyle pozytywnej energii z Kamilą, że, że nam zmęczenie nie jest straszne.
Staramy się zarażać tym pozytywnym myśleniem koleżanki u nas w zespole i mam nadzieję, że się to przełoży na granie.
Dokładnie.